Dzień dobry, zespół The Best na basenie w Elblągu, nowy basen. Andrzej.
Pozdrawiamy Andrzeja Śliwkę.
Pozdrawiamy Śliwkę. Co tam jest?
Słuchaj, tu jest kod i ten, ten kod trzeba podstawić pod czytnik.
A teraz jeszcze mnie sfilmuj. Imprezę Elbląg, proszę Państwa, pierwszy raz na basenie.
Pod, i, i, i żeby pchnąć potem trzeba to, nie?
Co to będzie? Idziemy, wchodzimy.
Patrz. Nie za blisko. O. Tu strzela, widzisz?
Ta.
Czekaj. Kurczę, co jest? No nie chcę strzelić, no. Kurczę.
To może tu weź.
Czekaj, czekaj. O. Jak psyknie zielony, to pchnąć trzeba ręką i
To jest ja. Kurwa.
Co, pstrykło?
No nie chcę pstryknąć.
No nie za, nie za daleko. Nie za blisko. Niżej. Niżej opuść.
O! Nie jeszcze.
O, bo mnie zaraz nie tego.
Weź, bo cię kurde.
Niżej. Krzyżyk musisz wcelować, taki jest. No, o. Udało się. I teraz filmuj.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy, witamy.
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 A my się ponagrywamy.
Znajoma ochrona. <laughs>
No, już w innej firmie, ale...
No.
Andrzej na basenie, nie wierzę.
Ahoj.
Weź mnie.
Ahoj, kapitanie. Smok na basenie. <laughs> Ale mało ludzi dzisiaj, wiesz, fajnie.
Czysto ilość osób.
No. No widzisz, i takie są leżaki. I se kładziesz się na leżaku i po co ci koc?
W którym pływasz?
Co?
W którym pływasz?
Tu, bo tu jest tory do pływania.
Tam podgrzewana woda jest?
Tak. Chodź do szatni, no bo buty zamoczysz, no.
A po co? Weź mnie sfilmuj. Albo tutaj.
U mnie też.
Która jest woda podgrzewana?
Zobaczysz, no. Wszędzie jest jednakowa woda.
Tam same ubranie zostawiamy, majtkę prosimy, tak?
Tak. Tu jaka pani, patrz. Weź, wejdź, wejdź na ten.
Pani, gdzie jest woda podgrzewana?
Stań tu wyżej, to cię sfilmuję razem.
Nie?
Ty już i tak się podgrzałeś, widzę. Chodź.
Wiemy.